Wkładki elektroniczne blueEvo redefiniują pojęcie zamka. Zamek, owszem, fizycznie zamyka drzwi, ale nowoczesne rozwiązania elektroniczne otwierają możliwości na zarządzanie bezpieczeństwem. Inteligentny zamek to połączenie mechanizmu z kontrolą elektroniczną, czyli możliwość sterowania zamkiem fizycznie, ale jakby dostęp do, do tej mechaniki są sterowane przez algorytmy i przez dostęp elektroniczny. I tak, i nie, gdyż jak najbardziej rozwiązania takie jak biometria, czy N F C, czy Bluetooth, jak najbardziej idziemy w tym kierunku, ale też drzwi muszą być mechanicznie zamykane w jakiś sposób, czyli od mechaniki nie, nie, nie uciekniemy. A takie rozwiązania właśnie, które reprezentuje moja firma blueEvo, łączy te możliwości fizycznego, mechanicznego zamknięcia razem z elektronicznym nadzorem, co pozwala nam kontrolować dostęp i zapewnia nam bezpieczeństwo.